To nie, nie chciałbym, żeby ktoś tak myślał, że, że trzeba mieć tą kartę kredytową. Jest to, jest to mile widziane.
Bo ja właśnie, mi kolega powiedział, że ja powinienem mieć, bo jak kiedyś będę chciał kupić dom, to oni będą na to patrzeć.
Mhm.
A ja tak sobie pomyślałem, że jakaś głupota, bo ja w Polsce mieszkałem, no, jako jedyny z kręgu moich znajomych w Polsce też pracowałem, bo wszyscy znajomi, których mam, nigdy nie pracowali w Polsce. I tam nigdy karty nie potrzebowałem. Przez dziewięć lat jak pracowałem, nie miałem karty kredytowej, do niczego mi nie było potrzebna. Tutaj tylko po to, żeby kiedyś kupić dom. Ale no, to jeszcze jakoś rozumiem, ale pan powiedział karta i pożyczka. Yy, czy jak ja nigdy nie brałem pożyczki, to, to będę miał, załóżmy jakieś, no nie wiem, będę gorzej postrzegany yy, jako petent o kredyt?
I tak, i nie. Mówiłem, mówiłem, tak mi się wydaje, że mówiłem karta i pożyczka. Dlaczego tak mówiłem? Dlatego, że są tak, tak zwane dwa klucze e, potrzebne do otwierania tych drzwi bankowych. Jak jesteśmy analizowani przez agencję taką, e, która bada naszą zdolność kredytową, oni na czymś muszą się opierać. Oni się mogą opierać e, na takich danych, jak do tej pory pan sobie radzi ze spłacaniem nawet małego kredytu. Jeżeli nie ma po panu żadnego śladu, miałem takie przypadki, z Polski ludzie przyjeżdżają, są tutaj na przykład pięć lat, zarabiają bardzo dużo pieniędzy i wszystko po prostu gdzieś tam, nie wiem, wysyłają do Polski albo chowają do szafy, nie wiem, jak to się dzieje. Nie mają żadnych kredytów, żadnych pożyczek, żadnych kart kredytowych i, i tak praktycznie biorąc, taki człowiek w zasadzie mógłby często sobie kupić dom nawet za gotówkę, ale jak on by chciał wziąć mortgage, to wtedy bank powie, no niestety, yy, może pan być świetnym klientem, ale my o panu nic nie wiemy, w związku z tym nie możemy panu pieniędzy dać. Dlatego polecam, żeby załatwić te rzeczy, o których już mówiliśmy, yy, które pozwalają yy, zostawić ten ślad w systemie. To znaczy, najpierw trzeba się na pewno zarejestrować na tej liście wyborczej, że się płaci, że nie, że się, że się jest po prostu tam lokalnie na tym electoral roll, co nam przysługuje w tej chwili, to nic nie kosztuje. Dodatkowo, jako przykład podałem, że, że będzie karta kredytowa. Może być na przykład karta kredytowa i pożyczka, mogą być dwie pożyczki, mogą być dwie karty kredytowe. Mogą, mogą być też takie sytuacje, że ktoś na dzień dobry nie może dostać karty kredytowej. W zasadzie pewien rodzaj karty kredytowej, taki podstawowy, każdy może dostać, mogę w tym pomóc ewentualnie. Jakby ktoś potrzebował, żeby załatwić, to też mogę po prostu załatwić.
Chyba po trzech miesiącach, jak się ma wpływy w banku, to oni dadzą. Tak jak ja pamiętam, jak ja brałem, to powiedzieli mi, że minimum trzy miesiące trzeba mieć konto.
Tak, no właśnie wszystko, wszystko zależy od sytuacji indywidualnej, bo później tak, bo później bank patrzy, patrzy bank na, na, na te informacje o nas i tam w zasadzie są oczywiście takie jasne kryteria podane, że nie można być bankrutem, nie można mieć zapisanych takich długów, się nazywa county court judgment, czyli że jest zasądzone jakieś długi, to nie można tego mieć.
Z wpływającą pensją.
Przepraszam, default notices tak zwane, czyli że się opóźniał ktoś notorycznie ze spłacaniem jakichś zobowiązań, to też jest to niemile widziane, ale jeszcze raz chciałem powiedzieć, że każda sytuacja jest indywidualna, więc jeżeli na przykład dzisiaj ktoś przyjedzie z Polski, a chciałby kupić dom tutaj, czy mieszkanie, to są tacy ludzie, do których można pójść i oni po prostu też to załatwią. To są takie przypadki, nie? Że załatwiają po prostu wszystko od ręki. To wszystko kosztuje pieniądze. Z tego, co ja się orientuję, to nie, nie mógłbym polecić nikogo, kto działa jakoś nielegalnie. Tylko są możliwości takie, że w legalny sposób to się załatwia, ale to w tym, w tym temacie to wszystko, można powiedzieć, zaczyna się i kończy się wszystko na pieniądzach, dlatego zaczęliśmy od pieniędzy i teraz też widzę, że na pieniądzach <laughs> kończyli. No jakieś następne jeszcze, tak?
Następne pytanie, no właśnie. Yy...
Mogę tylko za- zapytać co do tego poprzedniego.
Tak?
Proszę.
E, Pan mówi o tej liście wyborczej i o tym, ten, czy to musi być w danym miejscu, w danej dzielnicy, kiedy chce, gdzie chcemy kupować dom, czy obojętnie gdzie?
Nie, nie. Lista wyborcza obowiązuje tam wpis, gdzie mieszkamy, gdzie oficjalnie mieszkamy.
Czyli jeśli chcę, powiedzmy, kupić dom w Islington, muszę być zarejestrowana w Islington, to o to chodzi, tak?
Nie, nie, nie. Gdzie, gdzie pani mieszka teraz?
Tam gdzie teraz.
Na przykład teraz pani mieszka tutaj w tej dzielnicy, to tutaj powinna pani być zarejestrowana, bo pani przysługuje to prawo.
Aha.
Z tym się wiążą tam jeszcze jakieś dodatkowe inne korzyści, ale poza tym to jest to, że większość z różnych instytucji takich tutaj finansowych, czy rządowych, czy państwowych sprawdza pani tożsamość na podstawie pewnych właśnie pewnych takich wpisów. Jednym z tych wpisów to jest właśnie to, to pani uczestnictwo w tej liście wyborczej. Czyli to jest to, co potwierdza, że pani w danej dzielnicy mieszka i na przykład do dwa tysiące czwartego roku nie mieliśmy oficjalnie takiej możliwości, żeby być wpisani na tą listę wyborczą, bo nie byliśmy w Europie jeszcze oficjalnie. Więc ciężko było na przykład Polakom czasami tam to załatwić i trzeba było tam jakoś inaczej to udowadniać. Natomiast teraz jest to bardzo proste i każdemu polecam, dlatego że nie, teraz rzadko się to robi, żeby coś ręcznie sprawdzać. Tylko wszystko komputery sprawdzają i komputer pierwsze co patrzy, czy jest taki osobnik zarejestrowany na tej liście wyborczej. Później tam przechodzi po kolei tam te różne systemy, czy, jest, czy ma na przykład tam numer ten National Insurance Number, czy każdy powinien mieć. Takie rzeczy, nie? Więc to, to zaczynamy od budowy tej, tej historii kredytowej i później patrzymy na przykład na to, Jak długo jesteśmy pod tym samym adresem. To jest bardzo ważne. Żeby nie zmieniać cały czas. Bo miałem niedawno taki przypadek, też jakiś pan pytał mnie, czy to jest ok, że on tam od września mieszka pod tym adresem, a przedtem mieszkał w tym samym bloku, ale pod innym adresem. Ja to rozumiem, że, że to nie powinno być problemu, tak? Ale komputer to może tego nie zrozumie w ten sposób już.
Mhm.
Więc trzeba by wtedy patrzeć tak, jak będzie taka sytuacja, żeby załatwić ten mortgage, wtedy trzeba temu brokerowi powiedzieć, że jest taka sprawa, żeby nie robić tego automatycznie, tego, tego wyszukiwania. Nie, tylko złożyć takie wyjaśnienie, że mieszkam pod tym adresem cztery lata, przeprowadziłem się z mieszkania na przykład tam numer jeden do mieszkania numer pięć. No, ale ja się właściwie w tym samym miejscu. Praca, oczywiście to mówiłem, tak, że im dłużej, to tym lepiej i tak dalej.
A dlaczego mieszkanie w jednym miejscu ma znaczenie? Bo ja na przykład mam znajomych, co przeprowadzają się co pół roku.
No tak, to, to, to ma, tak, to ma znaczenie, ponieważ bank patrzy pod kątem tego, jak się to często przeprowadza, jak to jest osoba stabilna i ewentualnie e, czy w zwyczaju ma takie częste zmiany i później w ostateczności już, jak tego klienta można namierzyć.
No i ich sprawa, nie dla mnie głupota, no ale...
Jeżeli on ma w zwyczaju przemieszczanie się co pół roku, to gdyby były jakieś problemy, to jak oni go będą później szukać, tak? A, a powiedzmy, może to nie być też jakiś e, klient, e, powiedzmy, że zły, tylko na przykład nie lubi mieszkać w jednym miejscu długo, a oni sobie cenią, jeżeli ktoś właśnie tą, tą taką stabilność wykazuje, e, mają wtedy dobrego klienta, bo banki e, mówią, że one nie są, nie są w biznesie takim e, jakby dzielenia ryzyka, tak? Każdy biznes jest w takim biznesie, że ryzyko musi ponosić, ale banki twierdzą, że one nie są, dlatego one by wolały, że najchętniej to jakby nam dały pożyczkę, ale żeby nasze pieniądze to były, tak? Że oni nam dadzą nasze własne pieniądze, co zresztą się faktycznie tak się dzieje, tak naprawdę.
Czy ma znaczenie, jak to, to, jeśli chodzi o te pożyczki o, i o karty kredytowe, czy to ma znaczenie, jaki to czas się ma? Bo na przykład ja nie mam karty kredytowej osobiście, bo nigdy nie uważałam, mam, ale nie używam, czy coś tak, tak kiedyś było. I czy to ma znaczenie, ile czasu to się ma, czy to powiedzmy mogę wziąć, nie wiem, pójdę jutro do banku, wezmę kredyt, założę kartę i za miesiąc coś kupiłam.
No w pewnym sensie ma znaczenie, tak. Im dłużej, im dłużej się ma, tym lepiej oczywiście. Tak, tak samo z, jak z mieszkaniem, z pracą, z mieszkaniem, z, Tak samo i z, z pożyczką, z tą kartą kredytową, bo wtedy ten ślad jest taki bardziej stabilny. Zazwyczaj e, co kilka lat ten system się resetuje, że tak powiem. Czyli na przykład gdyby pani teraz nabroiła bardzo, to musiałaby pani czekać sześć lat, żeby odnowić sobie te dobre notowania, ale, ale powiedzmy, e, myślę, że tak e, można liczyć rok czasu, dwa lata, e, zalecane jest, e, żeby, żeby mieć ten ślad. Natomiast e, jeżeli się tego nie załatwi od razu, no to cały czas człowiek będzie w tej pozycji zawieszenia, tak, tak jak z tym domem mówiliśmy, że, że się nie kupiło, to się za, za rok się nie kupi, za dwa lata też się nie kupi. Tak samo polecam z tą kartą kredytową, bo realistycznie biorąc, to nie, nie ma takich możliwości w tej chwili, że bank rzuca w nas pieniędzmi. Tylko powiedzą na przykład, dzień dobry, na, na dzień dobry może pan dostać tam tyle czy tyle tego kredytu, niezbyt to duża suma będzie i wtedy można to wykorzystać i po miesiącu spłacić od razu, żeby nie mieć tych obciążeń. Tak dalej. Zamiast płacić gotówką, można płacić plastikiem, ale później jak przychodzi ten statement, żeby zapłacić to, żeby sobie nie obciążać już. Nie? Bo tak jak mówiłem, zazwyczaj ludzie, którzy płacą minimalną sumę, to oni e, czasami płacą e, średnio kilkanaście, a czasami nawet kilkadziesiąt lat e, spłacają e, kartę kredytową. Jak to policzyć dokładnie, załóżmy piętnaście procent w skali rocznej, a czasami w Anglii nawet dochodzi do czterdziestu procent w skali rocznej, to zaczynają się to niesamowite sumy później robić. To prawie lichwa już jest.
Czy kartę trzeba mieć, czy używać?
Mieć i używać, tylko że trzeba mądrze używać, że tak powiem. Bo, bo właśnie jak pan się zadłuży bardzo i nie będzie pan spłacał na czas, to będzie bardzo źle. Jak pan się zadłuży, a będzie pan spłacał te minimalne sumy, to będzie dla nich pan super klientem oczywiście. Najlepszym klientem dla nich to jest ktoś taki, kto bierze kredyt, nie spłaca go długo, a oni takiego klienta później e, męczą wszystkimi karami. To jest dla, to jest dla banku super klient. Oni tego panu nigdy nie powiedzą, ale taka prawda jest. Oni lubią bardzo ludzi, którzy y, niesłowni są, nie spłacają i tak dalej, bo wszystko mają wpisane w to ryzyko, którego niby nie ponoszą. Ten produkt już jest tak skonstruowany, na przykład Barclaycard, że tam jest założenie takie, że ileś tam procent ludzi nie będzie płaciło na czas. I oni z tych ludzi mają największe właściwie zyski. Więc jeżeli pan będzie miał kartę kredytową, to zazwyczaj radzę, albo jeżeli się da to spłacać, to co się zaciągnęło ten kredyt. Nie trzeba maksymalnie brać tego limitu co miesiąc.
Ale dobrze byłoby wziąć taki limit, żeby tak zmaksymalizować ją. Na przykład jakby pan dostał, załóżmy, tysiąc funtów, wydać tysiąc funtów i później spłacić od razu, żeby nie mieć tych obciążeń. Ale gdyby panu na przykład przyszło do głowy, że może pan spłacać, to przynajmniej żeby pan spłacał większą sumę niż ta minimalna. Żeby jakoś...
Nie, tutaj mi akurat nie chodziło ile płacić, tylko bo ja na przykład kiedyś miałem kartę, znaczy cały czas mam tą kartę i przez rok chyba nie używałem.
Tak.
I napisali mi list, żebym coś z tym zrobił, bo jak w ciągu miesiąca bodajże za nic nie zapłacę kartą, to mi zabiorą.
No tak, no to...
W sensie przestanie działać.
No tak, bo to, to oni tak piszą, nie, niektórzy tak piszą tam, nie może Halifax czy ktoś taki.
Kiedyś tak było, ale no, NatWest, NatWest.
Tak. No. To, to tak piszą dlatego, że po prostu chcą pana zachęcić do tego, żeby pan y, dla nich więcej pieniędzy zarabiał, więc y, oczywiście y, jak pan nie płaci nic kartą, to tak jakby pan tej karty nie miał, czyli dla systemu też tak jakby pan nie istniał.
Aha.
Jest w pewnym sensie taka sprawa, że jest pan już lepiej notowany niż klient na przykład, który chciał kartę, a mu nie dali. To jest, jest ten jeden stopień już wyżej, ale, ale, nie, ale po prostu nie ma tej historii, o której, o której mówimy, że trzeba mieć tą historię, budować tę historię.
A to też tak miałem. To te, też tak miałem.
Można sobie zrobić taki system, że wszystkie produkty do domu kupujecie na kartę, a automatycznie bank z waszego normalnego konta będzie zawsze po miesiącu spłacał. Nie musicie wy myśleć o tym, że trzeba spłacić.
Tak, tak, można debet zrobić, tak.
Po prostu kupujecie wszystko na kartę do domu, yy, jedzenie, chemię i tak dalej. Zawsze używacie ten yy, credit card, a po ponad miesiącu, bo to jest ile? pięćdziesiąt dni.
dziewięćdziesiąt czasami.
No, czasami dziewięćdziesiąt, automatycznie sobie prosicie, żeby automatycznie przelewało się zawsze z mojego normalnego konta na kartę spłacało się. Więc nigdy nie opuścicie terminu.
I w ten sposób ten kredyt się podnosi.
Dokładnie.
Podnosi się, tak.
Tak.
Pan, pan miał jakieś pytanie chyba? Pan tutaj jeszcze jest.
A czy na przykład takie akcje, że używam kartę kredytową, żeby wynająć samochód?